Dzień dobry, witajcie moje drogie lwy. Zapraszam Was dzisiaj na czytanie miesięczne dla Was na październik. Jak się pokazuje ten czas w ogólnych energiach dla Waszego znaku? Co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, na co zwrócić uwagę. O tym wszystkim będzie mowa. Wyciągnę oddzielnie karty z drugiej talii na miłość, uczucia, relacje, związki, finanse, rodzinę i na pracę, żeby rozświetlić być może to, o czym będzie mowa na samym początku z tego ogólnego rozkładu, a na sam koniec będzie jedna karta z przesłań anielskich jako wskazówka, rada, podpowiedź, w którą stronę kierować swoją uwagę, żeby było jak najlepiej. Dziękuję za polubienia, subskrypcje, komentarze, za wsparcie dla mojego kanału przez Buy Coffee i przez YouTube. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to może poszukać informacji w opisie pod filmem. Zapraszam Was również na czytania indywidualne i wtedy proszę się kontaktować przez moją stronę internetową w w w kropka spotkania z tarotem kropka p l. Życzę wszystkim cudownego miesiąca i zaczynamy. Co tutaj można powiedzieć o tym, co się będzie działo w październiku u lwów? Zaczynamy właśnie kartą umiarkowania i widzimy, że początek miesiąca to tak wygląda, jakby coś się nie działo, tak? <laughs> Coś się nie działo, nic się nie zmienia. Szukamy może jakichś kompromisów, jesteśmy dyplomatyczni. W umiarkowaniu staramy się połączyć czasami dwie sprzeczności, czyli na przykład dwie prace, dwie relacje, dwie możliwości, albo kogoś pogodzić, kto ma zupełnie przeciwne zdania. Tutaj, że jest do tego czwórka mieczy, która najczęściej wskazuje brak komunikacji, przygotowywanie, raczej się rozmyślanie nad czymś na przykład, niż robienie czegoś. I w umiarkowaniu też jest taka energia, że wszystko bardzo wolno się dzieje i właściwie im wolniej, tak wolno, że można już zapomnieć właściwie, co się miało do zrobienia. I w innych sprawach w umiarkowaniu jesteśmy bardzo właśnie dyplomatyczni.
No i z czym to może być związana? Ta powolność jakaś z tym, że jeżeli by to dotyczyło u co któregoś lwa pracy, to wygląda z kart na wyzwaniu, że lwy tak jakoś niezachętnie angażują się w pracę, albo pracują niesystematycznie, albo nie mają wsparcia na przykład w czynnościach swoich zawodowych od innych osób, czyli nie ma tutaj takiej kooperacji. Nie są, mogą, może być i tak samo pokazane, że lwy w kontekście pracy nie są zbyt doceniane. <laughs> Czyli przede wszystkim na wyzwaniu jest karta pracusia, którego tutaj brak, brak. A ja się domyślam, że lwy oczywiście chcą ze wszystkiego korzystać, chcą mieć jak najlepiej, to mają pokazane w nadziejach i obawach, że lwy potrzebują radości, wolności, luzu, szczęścia, potrzebują, żeby móc wydawać, potrzebują, żeby móc korzystać, odzyskać siłę, odzyskać zdrowie. Jeżeli ktoś akurat ma jakiś problem i chciałby odzyskać zdrowie, bo to jest tematem dla niego, to można powiedzieć, że pod koniec miesiąca wygląda na to, że tak właśnie się stanie. No ale w innych tematach. Zaczęliśmy w tym umiarkowaniu, w którym nie za wiele się dzieje. Tak, zaangażowanie w pracę nie za duże, albo też okoliczności w pracy lub coś tam związane z pracą, na przykład systematyczność, nie jest waszą mocną stroną w październiku. Jednak na podstawie macie pokazane, pokazaną siódemkę buław i wasz punkt widzenia również w rydwanie. To są karty, które mówią, że przed wami nowe wyzwania w październiku. Wyzwania związane z kwestiami albo prawnymi, albo formalnymi. To mogą być umowy, to mogą być sprawy różne urzędowe. Lew może chcieć wszystko sam, niekoniecznie chce, żeby ktoś się wtrącał w, swo- w jego sprawy, ale podejmuje rzuconą rękawicę, tak można by było powiedzieć, w przenośni. Lwy stają naprzeciw nowym wyzwaniom, zaczynają coś, nie wiedząc do końca, jakie będą dalsze ich kroki, czy jakie będą tym bardziej efekty tego działania, ale w siódemce buław, która pokazuje, jak wy działacie, widzimy, że niczego się nie boicie, że Macie dużą pewność siebie i że czujecie się, można powiedzieć tak, wygranymi. To bardzo fajnie. I wasze intencje, wasz punkt widzenia też jest pokazany w karcie Rydwanu, gdzie w Rydwanu, i tu mamy kartę dużych arkan, angażuję się w te nowe wyzwania. Działam z bardzo dużą determinacją, jestem pewny czegoś, ruszam w nowym kierunku. Bo w Rydwanie już porzucam wszelkie wątpliwości, wahania i tak dalej, tylko preodważnie do przodu i można powiedzieć, że nic mnie nie powstrzymuje, nic mnie nie powstrzymuje. No <laughs> chyba, co tu może być jeszcze przeszkodą dla odwrotnie, dla niektórego lwa? Tutaj ten rycerz monet na wyzwaniu, on również może pokazywać, że ktoś przesadza w drugą stronę, że ktoś jest po prostu pracoholikiem, no to też nie jest dobre, tak? To też jest coś, co będzie pokazane, żeby w tę stronę nie, nie działać, tak? Żadna skrajność, powiedzmy, nie jest dobra, ani lenistwo nie jest dobre, ani pracoholizm nie jest dobry, więc może lwy robią sobie przystanek z początkiem miesiąca i poszukują tego balansu, tego złotego środka, tego yy, czasu, kiedy nagle wpadnie jakaś yy, przedsiębiorcza, cudowna myśl do głowy i będzie można ruszyć i rzucić się w wir wydarzeń i to jest pokazane w karcie Rydwanu. Rzucam się w, w wir wydarzeń i nic mnie nie zatrzyma. No i dlaczego ja to robię? Mogę też gdzieś wyjeżdżać, prawda? Rydwan też może pokazywać wyjazdy i ja to robię dlatego, bo mam tutaj pokazane przejściowe kłopoty, właśnie formalne albo konflikty z czymś, z kimś może. E, tutaj na podstawie był też Król Mieczy. Tak jak powiedziałam, Król Mieczy, żywioł powietrza, informacje, finalizacje, dokumenty, sprawy urzędowe i tak dalej. Formalne to mamy tutaj związane z tymi nowymi przed Wami wyzwaniami. No, w myślach Waszych jest pokazana ósemka monet. To jest właśnie systematyczna praca, czyli nawet dla tych lwów, które niekoniecznie pragną, mają marzenie angażować się w pracę, to jednak myślą o tym, że wiedzą o tym, że trzeba być systematycznym, że trzeba być obowiązkowym, że jak będę codziennie coś robił w kierunku swoim wymarzonym, to z czasem osiągnę też te wymarzone dla mnie rezultaty. Ale że przy tym jest siódemka pucharów, to można by powiedzieć, że To myślenie jest bardzo chaotyczne. To myślenie jest rozproszone, rozdziela się na tysiąc możliwości, na tysiąc wątków. Nie wiadomo, za co się zabrać, bo wszystko możliwe być, może być atrakcyjne. Z zewnątrz jest pokazana okazja do działania, okazja do wyjazdu, możliwość zaproszenia od kogoś może być pokazane w kierunku kielichów. Przyjemna wiadomość, miła wiadomość związana ze zmianą, z jakąś, może być dla kogoś restrukturyzacją, bo w tej karcie rydwanu to po prostu porzucam wszystko, co było i ruszam zupełnie w nowe. Możliwe, że się trzeba w coś wdrożyć, a możliwe, że po prostu gdzieś wyjeżdżacie. W każdym razie tu już się zaczyna dla Was taka ciekawsza historia też, dlatego że połowa miesiąca jest pokazana w dwójce kielichów i w głupcu. No, przede wszystkim tutaj kojarzy się nowa znajomość. Może ktoś i mieć tak, że z początkiem miesiąca ym, ma pokazane w umiarkowaniu dwie relacje, które chce pogodzić. Nie pozwala się nikomu wtrącać. Na te swoje relacje, możliwości w relacjach patrzy poprzez zdrowy rozsądek. Ale nie jest lojalny lew wobec kogoś. Może być albo ktoś wobec lwa nie jest lojalny. W każdym razie mamy tutaj w połowie miesiąca pokazane nowości w głupcu, ale przede wszystkim jest tutaj y, początek relacji. Te, to może być relacja jak najbardziej uczuciowa, miłosna, jakieś początkowe spotkania, y, wczesne fazy związków, w które się angażujemy. Może być w głupcu pokazane nowe miejsce również. Może być w dwójce kielichów oczywiście, że pokazana miłość, ale może też być spotkanie bardzo przyjemne, albo może być współpraca, jeżeli by to dotyczyło sytuacji zawodowych, to może być współpraca z bliską osobą, na przykład tak jak mąż z żoną, albo z przyjaciółką, przyjacielem, jak to jest, lub z kimś po prostu bliskim. Koniec miesiąca pokazany jest w karcie siły, to jest przezwyciężenie trudności, cierpliwość. Siła zaleca nam, żeby we wszystko, co robisz, się angażować, ale w taki sposób delikatny, z wyczuciem, łagodnie, nic nie robimy na siłę, w sile, <laughs> tak? I tutaj do tego jest dziesiątka buław pokazana, która w tym wypadku prawdopodobnie będzie oznaczać, że sprawy się zakańczają. Sprawy się zakańczają i ta siła pokazuje nam przezwyciężenie, przejście jakiegoś wyjście może z jakiegoś trudnego czasu, albo powrót na przykład, tak jak powiedziałam, do zdrowia.
Może też oznaczać pracę, może oznaczać pracę fizyczną, zakończenie działań. Praca jest ze swoim charakterem. Jeszcze chcę zwrócić uwagę, że tak jak w sile na koniec miesiąca, właściwie nic nie ma być zrobione szybko, tylko wszystko ma być zrobione właściwie i z taktem. Tak i w umiarkowaniu, który jest, która to karta jest początkiem miesiąca, wszystko rozgrywa się wolno. Więc można tu w tym czytaniu troszeczkę zobaczyć coś takiego, że faktycznie próbujemy coś połączyć, ale dopiero połowa miesiąca daje taki impuls do tego, żeby się zerwać z działaniem. O, może tak bym powiedziała. Oraz to, co płynie z zewnątrz. Możliwe, że ktoś w przeszłości podejmował, czy w przeszłości, czyli w poprzednim miesiącu na przykład, podjął nowe działanie, nowe inicjatywy. I tu jest pokazana ta inicjatywa w przeszłości wasza z królową mm, buław, jak najbardziej wasza energia. Może o właśnie te karty mogły oznaczać początek działania na takim jakimś stanowisku, na przykład menadżera lub szefowej, <laughs> lub współpraca z taką osobą. Zobaczmy oddzielnie, co się pokazuje dla osób spod znaku lwa na październik w miłości. O, miłość, uczucia, relacje, związki. Zobaczymy, jak się lwy pokazują w tym temacie na październik. Dla lwa miłość. Mamy rycerza kielichów, mamy giermka monet oraz trójkę mieczy, chociaż ona odwrócona była. Więc wydaje się, że tak, rycerz kielichów może pokazywać kochanka, giermek monet pokazuje nowe doświadczenia, a bardzo często w nowym miejscu, a trójka mieczy może oznaczać nam zdradę, może nam oznaczać konflikty w relacjach, takie problemy emocjonalne w relacjach. No, kłótnie może pokazywać też złamane serce. Gdzie my mamy to złamane serce? Mieliśmy tutaj pokazane jako wasz punkt widzenia. No to wtedy mm, powiedzmy, że Ta trójka z rydwanem, rydwan mówi, że odchodzimy od tego, stawiamy na nowe rzeczy, nie przejmujemy się albo udaje nam się po prostu te konflikty w jakimś sensie rozwiązać, rozwiązać, więc może być tutaj przewidziane, o ile można powiedzieć w takim ogólnym czytaniu dla lwa, że będzie miał chwilę taką, takiego przystanku, związane to będzie z relacjami, że powinien zwrócić uwagę na to, żeby w relacjach zachować dyplomację, nie eskalować jakiegoś problemu, ze spokojem podejść, nie tak bardzo emocjonalnie. No i jest tu pokazana przede wszystkim, jeżeli chodzi o uczucia i relacje, nowa relacja, relacja w nowym miejscu. Może ktoś dobierać, prawda? No tego nie można wykluczyć, może być kontakt jakiś z zewnątrz, obojętnie. Czy ktoś ma relację, czy ktoś nie ma relacji, no będzie miał tutaj jakiś y, temat do rozwiązania. Tak? Bo trójka mieczy, my musimy coś przegadać, my musimy coś wyjaśnić, musimy się czegoś dowiedzieć. No. Zobaczmy, co w rodzinie. Rodzina. W rodzinie ósemka mieczy, czwórka monet i król kielichów, król kielichów, ryby, rak albo skorpion. Jakaś tutaj emocjonalna, mocna osoba. Mamy ósemkę, która mówi, że w rodzinie się na przykład dużo mówi, ale to mówienie to nie jest w ogóle konstruktywne i raczej powoduje ym, blokowanie się w kontaktach. Może blokowanie się tego króla kielichów lub tej osoby może to dotyczyć. Czwórka monet pokazuje, że może ktoś blokować się na kontakt ze względu na to, że boi się utraty, boi się ryzyka. O, i to ryzyko może dotyczyć e, spraw nie tylko jakichś emocjonalnych, ale również finansowych. I z tym poczuciem bezpieczeństwa, z tym ryzykiem, którego ktoś się boi, jest, o tym się dużo mówi. No i powiedzmy, te rozmowy są takie Że tylko wprowadzają większe zamieszanie do tej sytuacji. No więc też może być pokazane, że ktoś na przykład obgaduje kogoś, tak, kombinuje, bije pianę, takie różne rzeczy opowiada. <laughs> Ciekawe. A zobaczmy finansowo. Dobrze, finanse dla lwa na październik. Na październik lew, finanse, dziewiątka mieczy. No niestety, no niestety, <clears throat> ta piątka monet, która pokazuje się na waszych finansach, była już pokazana w tle i ona razem z dwójką monet, która dotyczyła współpracy z kimś, więc można tutaj widzieć, że miłe relacje nie idą w parze z dobrymi finansami u lwów w październiku. Po prostu może kogoś, na przykład romans, dużo kosztować. Tak by można było powiedzieć, jeżeli ktoś, bo to nie znaczy, że lew nie ma, bo y, tylko lew może stracić, o to chodzi. Piątka monet y, mówi, że możecie za dużo wydać, możecie przeinwestować, że jest tu karta romansów, można przeinwestować w, rom- w relacje również, prawda? Można, krótko mówiąc, na przykład przepuścić pieniądze na przyjemne rozrywki, o tak. A później się lew będzie tym przejmował i będzie o tym myślał i myślał i myślał, myślał. No, na pewno jest tu pokazane, że lew swoje finanse widzi w październiku gorzej jeszcze niż to faktycznie może być. No i najbardziej to wygląda w taki sposób, jakby się po prostu przepuściło przez palce trochę tych pieniędzy, a później tym się człowiek martwił. Więc karta siły, jeżeli chodzi o finanse na koniec miesiąca, zachęca lwy do tego, żeby nie wydawać pieniędzy, których się już, których się nie ma. Żeby trochę zaciągnąć pasa. Jeżeli poprawi się Twoja sytuacja finansowa, wydaj na wszystko, co chcesz. Nie trzeba sobie żałować. Ale jeżeli widzisz, że jest mało, oczywiste jest, że nie szalej, bo możesz nie nadrobić. Tak? Możesz nie nadrobić, więc ja bym tutaj naprawdę nie y, robiła dużych skoków jakichś finansowych albo nie wydawała na niepotrzebne rzeczy. W każdym razie zachowaj płynność finansową. Taka by była rada z karty siły na koniec miesiąca dla Was, patrząc na te tutaj karty jeszcze. A na pracy, moi drodzy, macie dziesiątkę mieczy I no macie zerwanie umowy, odejście z pracy pokazane, pracę zdalną, pracę na odległość, wycofanie się z zajęć. To nie wiemy do końca, czy to jest dla kogoś dobra, czy zła wiadomość. Dla jednego będzie taka, dla kogoś innego będzie całkiem inna, bo pomimo że jest dziesiątka mieczy, pustelnik i ósemka pucharów, to te karty mogą również oznaczać, że ktoś przechodzi na przykład na emeryturę, na jakiś wypoczynek. Praca nie jest dla niego w tym momencie głównym jego zainteresowaniem, prawda? Jedynie także te karty ósemki czy pustelnika są dosyć spokojne, no jedynie ta dziesiątka mieczy może mówić o tym, że na przykład jak ktoś przechodzi na emeryturę, to się może przejmować tym, czy jaka to będzie dla niego sytuacja, czy to będzie dla niego dobre, czy to nie będzie dla niego kres czegoś, prawda? Wiele osób się boi. W ogóle jeżeli się traci kontakt, czy traci pracę, czy jest to kwestią wyboru kogoś, to się człowiek przejmuje, bo to są nowe całkiem okoliczności. No i ta dziesiątka mieczy mówi po prostu, że nadszedł czegoś kres, tak? Ewentualnie u kogoś może też pokazywać obciążenie bardzo duże pracą umysłową i potrzebę odejścia od tego pobycia samemu, uduchowienia się, odejścia od tego świata materialnego, wyrównanie sobie energii, balans, tak? Więc możliwe, że ta karta umiarkowania, którą macie z początkiem miesiąca, ona może Wam pokazywać razem z czwórką mieczy po prostu odpoczynek, a praca jest no na przeciwieństwie, ten rycerz na drugiej stronie, no bo albo odpoczywamy, albo pracujemy, to jest oczywiste, no nie? I właśnie może akurat lew ten swój czas wolny spędza w taki sposób, że korzysta z zaproszenia kogoś, że wyjeżdża, że się z kimś spotyka, że nawiązuje nowe relacje, a to, że akurat w tym czasie będzie na przykład narażony na to, że jego finanse zmaleją, no bo nie będzie zarabiał, prawda? Więc też chcę, żebyście nie robili nigdy problemu, tylko rozumieli taką elastyczność kart. My możemy im przypisywać y, znaczenie pozytywne albo negatywne, ale to jest nasze nastawienie do tego tematu i no, czasem mamy tak, że, że się wyda więcej, no ale czasami się zarobi więcej, czasami się zarobi mniej, no czasami się wyda mniej, a czasami więcej, no i tak dalej, i tak dalej, więc się nie ma czym przejmować. Jak ktoś ma naprawdę z tym jakiś problem, naprawdę, i ym, zastanawia się, co dalej i szuka podpowiedzi, to oczywiście, że zapraszam na czytanie prywatne, indywidualne. A my zobaczmy teraz, co, kochani, pokazuje się dla Was jako rada. Co się pokazuje dla lwa jako rada na październik. Rada na październik dla osób spod znaku lwa. Tytuł karty: Przewodnictwo godne zaufania. W odpowiedzi na twoje, na swoje modlitwy otrzymałeś wspaniały pomysł. Możesz mu zaufać i bezpiecznie go realizować, wiedząc, że jesteśmy u Twego boku przez cały czas. Proś o nasze wsparcie i bądź gotowy na jego przyjęcie zawsze i wszędzie tam, gdzie będzie Ci potrzebny. Dziękuję bardzo. Życzę jeszcze raz miłego, wspaniałego czasu dla Was. Zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.